Wszystko, co kochałem, przeszło obok mnie. Jakby życie miało plan, żebym upadł na dnie. Mówią wstawaj, walcz, ale nie znają ciężaru tego, co noszę w środku, tego od lat paru. Znowu siedzę sam, patrzę w sufit, jak w niebo. Pytam, czemu wszystko spada, choć dałem z siebie wszystko. Ludzie obok milczą, serca mają jak z lodu. A ja szukałem ciepła, zgubiłem spokój w tym tłoku. Puste oczy w lustrze, nie poznaję siebie. Jakby dusza wyszła ze mnie i została gdzieś na glebie. Pamiętam każdy uśmiech, który dzisiaj boli, bo za każdym stał ktoś, kto już nie dzwoni. To nie miało tak wyglądać, mówiłem do gwiazd. One milczały, jakby znały mój świat. Serce pęka w ciszy, ma już dosyć i nie krzyczy, ale boli tak mocno, że zabija sny. Tyle chciałem powiedzieć, lecz zabrakło mi sił. Wśród pustych wiadomości i pustych chwil. Jeśli kiedyś mnie nie będzie, wspomnij mnie łagodnie, bo czasem w ciszy krzyczę, tylko nikt nie odpowie. Wszystko, co kochałem, przeszło obok mnie, jakby życie miało plan, żebym upadł na dnie. Mówią wstawaj, walcz, ale nie znają ciężaru tego, co noszę w środku, tego od lat paru. Zaufanie? Już nie ufam nawet sobie, bo zbyt często byłem sam, gdy płonąłem w głowie. Nie chcę już udawać, że jest dobrze, gdy wcale nie jest. W tym świecie każdy gra, ja po prostu chcę przeżyć. Może kiedyś znajdę drogę, może świat się zmieni. Może ból nauczy kochać, zanim mnie pogrzebie. Nie chcę złota, nie chcę fejmu, chcę jedynie zrozumienia, bo w tłumie ludzi czuję się jak duch bez istnienia i choć każdy dzień to walka z samym sobą.
Bez istnienia.
Jeszcze oddycham, jeszcze wierzę, choć powoli z trwogą. Jeśli słuchasz tego teraz, może czujesz to, co ja. Nie jesteś sam, choć ten świat dzieli nas. Nas, nas, nas.